Wojtek Majewski, witam w moim archiwum. Rozpoczniemy dzisiejszy program tak dość przekornie od takiego teledysku związanego z wprowadzaniem na rynek Citroena C3. To jest samochód, który w tej chwili jest jednym z najlepiej sprzedających się, przynajmniej jeśli chodzi o używane auta. Te auta idą jak świeże bułki, nowe też się dobrze sprzedają. A zobaczcie Państwo, jak to było dawniej, kiedy C3 jeszcze nie było i właściwie powstała taka idea.
Wakacje trwają, proszę Państwa, ale to nie będzie relacja z plaży.
Before the sun goes down,
To ciągle prezentacja samochodów i myślę, że auta bardzo ciekawego, pokazanego w bardzo oryginalnej formie.
till the moonlight shines, I'll take you over the clouds.
To samochód, który, jak niektórzy mówią, jest niezwykle brzydkim plastikowym jajem, który auta zupełnie nie przypomina.
You take me above the sky. Let's go around the world.
To oczywiście jeden z prototypów, który nazywa się C3.
Can discover it now.
Ma wiele unikatowych rozwiązań, ale przede wszystkim jest kontrowersyjny, ciekawy, a dla mnie bardzo piękny.
We need no explanations. We can reclaim it to be free, as free as the wind.
Zobaczcie Państwo, jak firma Citroen pięknie przygotowała film o nowym autku C3, które być może zobaczymy kiedyś na drogach całego świata.
Can reclaim to be free.
Tu może ważniejsza jest sama forma prezentacji niż samochód, który pewnie nie podbije świata.
The world is for me. We can go wherever you want to stay. Before the sun goes down, until the moonlight shines, I'll take you over the clouds. You take me above the sky. Let's go around the world. We can discover it now. We need no explanations. We can reclaim it to be free, as free as the wind. We can reclaim to be free. The world is for me. We can go wherever you want to stay.
Przyznacie Państwo, że przyjemnie się ogląda ten teledysk i jeżeli się jeszcze ma świadomość, że ten materiał został zrealizowany na początku XXI wieku, to chapeau bas. Trzeba powiedzieć, że to świetnie zrobiony, ciekawy materiał, ta muzyka również pięknie brzmiała. Proszę Państwa, praca dziennikarza to nie jest li tylko relacjonowanie tego, co było, ale czasami jest to też włączenie się w takie działania, taka inspiracja czy tworzenie czegoś. Ja w moich działaniach zajmowałem się i zajmuję się również organizacją targów i próbowaliśmy, promując ekologię, organizować różnego rodzaju rajdy. Tym razem zaprezentuję Państwu relację z takiego rajdu, którego miałem przyjemność być organizatorem, a myślę, że warto to wspomnieć. To taka impreza, gdzie z jednej strony jeździ się bardzo oszczędnie, a z drugiej strony trzeba wykazać się umiejętnościami szybkiej jazdy na próbach sportowych. Eco-Rajd.
Moim marzeniem było uczestniczyć w rajdzie, po prostu w rajdzie samochodowym. No Paryż-Dakar jest to daleko i chyba nieosiągalne. I cudownie, że powstał taki właśnie eco-rajd, gdzie nie jest to na czas, tylko właśnie na mądrą i logiczną jazdę.
Dla wielu uczestników imprezy ogromną frajdą była możliwość konfrontacji swoich umiejętności z prawdziwymi asami kierownicy, ot choćby jak Tomasz Czopik.
Bardzo fajna inicjatywa, jedziemy do Krynicy, próby sportowe, jadę takim dużym, właściwie takim kolumbryniastym samochodem, Mercedesem klasy E, ale z jakąś tam super skrzynią dziewięciobiegową, więc mam nadzieję na małe spalanie. No i teraz wszyscy przeliczają, czy te próby sportowe jechać na ogniu, czy bardziej się opłaca, bo one są inaczej liczone, czy bardziej się opłaca jednak spokojniej. Fajnie, no zobaczymy, ile nam doleją na koniec paliwa.
Czy to prawda, że mówię o tobie, że jesteś tu faworytem, Maciek?
Ło, ciężko powiedzieć, bo to Eco-Rajd drugi mój w życiu, więc będzie fajna na pewno zabawa, a będę walczył.
Jak oceniasz ten samochód?
Świetny samochód, no mam chyba jeden z lepszych tutaj samochodów do Eco-Rajdu, 2 litry w dieslu, auto bardzo szybkie, a przy okazji oszczędne.
Pełna koncentracja?
No, przygotowani, oby teraz wszystko było dobrze na drodze.
Rajd wystartował spod Solnego Miasta w Wieliczce i właśnie w Wieliczce odbyła się pierwsza próba sportowa. Dla wielu zawodników była to pierwsza tego typu konfrontacja z własnymi umiejętnościami. Trzeba było zapamiętać trasę i później szybko przejechać. Oczywiście pojawili się tam znani zawodnicy, był Maciek Steinhoff, był Krystian Korzeniowski, był wspomniany Tomasz Czopik. Dla nich ta jazda była banalna i oczywista. Natomiast wcale nie było tak łatwo zawodnikom ścigającym się normalnie na trasach rajdowych jechać później o kropelce, ale przypominam, Eco-Rajd to z jednej strony próby sportowe, ale przede wszystkim oszczędna jazda. Na trasie wiele samochodów niezwykle mocnych, potężne Mercedesy, oto Audi R8 oczywiście podczas prób sportowych miały większą szansę.
Ale kiedy wyjechało się na trasę, kiedy trzeba było jechać bardzo spokojnie, wówczas te auta z mniejszymi silnikami miały szanse większe. Podzielono zawodników na kilka grup, oczywiście z jednej strony diesle i samochody napędzane benzyną. Były też auta hybrydowe, z którymi połączono samochody niewielkie, m.in. Citroena C1 i Fiata 500. Dla nas bardzo interesująca była konfrontacja Opla Ampery z Toyotą Priusem w wersji hybrydowej.
To jest następna wersja poprzedniej wersji hybrydowej Priusa. Tamtą wersją wygrałem rajd w 2013 roku. Spalanie było też świetne, no ale konkurencja była dużo bliżej. Ten już wszystkich na łopatki rozkłada.
Prius okazał się samochodem rzeczywiście bardzo oszczędnym, ale proszę zwrócić uwagę, ile różnych marek startowało w Eco Rajdzie. Chodziło przede wszystkim oczywiście o zabawę. Dla wielu ludzi był to w ogóle pierwszy rajd w życiu, a startowali mocnymi samochodami. Mieliśmy przed chwilą start Mercedesa w wersji AMG, pojawił się nagle Jeep Wrangler. Oglądaliśmy również Mitsubishi ASX, które okazało się całkiem oszczędne, ale oczywiście był również słynny Opel Ampera.
Przyjąłem taką taktykę, że jadę używając silnika benzynowego. On nie doładowuje akumulatorów, on podaje moc na akumulator, który podaje tę moc na koła, ale nie doładowuje akumulatora. W związku z czym wybór jest taki albo to, albo to, ale przy użyciu akumulatora 150 koni mechanicznych w ciszy dość komfortowej to robi wrażenie.
Na odcinkach specjalnych, na próbach, jak zakładamy te kaski, to jakaś tam adrenalina się pojawia, a potem ta jazda eko jazda zgodnie z przepisami, no niestety jest trochę nudna, ale na pewno warto poćwiczyć.
I dość niespodziewanie mówiący te słowa Tomek Głowacki okazał się najszybszy na próbach sportowych. Wyprzedził nawet Maćka Steinhoffa. To było oczywiście sporą niespodzianką. Przypominam, on jechał Renault Clio, ale w wersji 180-konnej samochodem przygotowanym do rajdów. Na odcinkach specjalnych spore zainteresowanie, duża rola pilotów, niektórzy gubili trasę, no ale jak powiedziałem, dla wielu uczestników była to pierwsza konfrontacja, pierwsza poważna zabawa i oczywiście wielkie emocje czekały przy tankowaniu. Pamiętajmy, najważniejsze w tej konfrontacji było jednak zużycie paliwa. Tu najoszczędniejszym samochodem była oczywiście Toyota hybrydowa w wersji plug-in, a na drugim miejscu Opel Ampera. Jednak generalne zwycięstwo dla Maćka Steinhoffa i Golfa GTD.
Była rywalizacja sportowa na próbach sportowych, gdzie naprawdę była walka z chłopakami bardzo równa, a między próbami sportowymi dojazdówki, które mieliśmy jechać eko, były naprawdę interesujące, bo trzeba było się cały czas koncentrować. Był podjazd, trzeba było troszkę zwolnić na zjeździe, to auto trzeba było troszkę nim szybciej pojechać.
Fajnie, fajnie, naprawdę super.
I to już, proszę Państwa, nasze ostatnie spotkanie z EkoRajdem. Spotkanie, byśmy przekonali Was, Państwa, że to jest także impreza rodzinna. Zapytam najpierw Polę, bo ona jechała z Jankiem i z Michałem i oczywiście z Olgierdem w jednej drużynie. Jak Twoje wspomnienia będą z tego rajdu wyglądały?
Bardzo fajnie się jechało. Tata co prawda bardzo szybko jechał, ale tak to było miło.
Nie bałaś się trochę, bo kaski, takie napięcie, nie bałaś się o tatę, bo to opony piszczały, co?
Na próbach sportowych było trochę strasznie, ale raczej się nie bałam.
No dobrze, Janku, jak uważasz, dzieci sprawdzają się w takiej imprezie?
Dla dzieci to była wspaniała przygoda. Dla nas nie mniej, ponieważ dopingowały nas na próbach sportowych. Co prawda nie słyszeliśmy tego dopingu w kasku i w hałasie silnika i pisku opon, ale razem jakoś próbowaliśmy dotrzeć do mety.
W kasku. Olgierd, powiedz szczerze, bałeś się na tym rajdzie, czy nie?
W ogóle.
A było fajnie?
Bardzo.
No, widzę, że chyba więcej słów nie potrzeba, Michał. Jesteś zadowolony, że wybraliście się z dzieciakami?
No tak, bardzo jestem zadowolony. Dało nam to świetną zabawę. Dzieciaki piszczały z radości, nie tylko ze strachu czasami, <laughs> ale myślę, że ich uśmiechy mówią wszystko.
Proszę Państwa, połączenie jazdy sportowej, gdzie są emocje, i jazdy o kropelce spokojnej, gdzie podziwiamy okolice. Taki jest EkoRajd, taki był i taki będzie kolejny. Bardzo Panom dziękuję za start. Do usłyszenia podczas relacji z kolejnego EkoRajdu.
Ja myślę, proszę Państwa, że te ekorajdy będą jeszcze organizowane. Wiadomo, że teraz pandemia, że wszystko zgasło, przycichło, ale ponieważ ta ekologia, ta elektromobilność wchodzi w tej chwili bardzo mocno do Polski, więc o ekorajdach na pewno jeszcze usłyszymy. A teraz, drodzy Państwo, ja poproszę o pomoc. Właściwie myślałem, że to będzie zagadka, ale ze wstydem przyznaję się, pewnie mi Państwo pomożecie, że nie bardzo wiem, kto w tym momencie zaśpiewał na mecie 47. rajdu Wisły. Oczywiście ktoś powie, no zwycięzca. Nie, proszę Państwa, niekoniecznie był to zwycięzca tego rajdu, ale posłuchajmy.
Przyznam się o jednej tylko śnie.
Czasami, proszę Państwa, znajduję w moich archiwach takie materiały. No, nie ukrywam, że pewnie gdybym się trochę spiął, to może bym znalazł i dosyć szybko doszedł do wniosku, kto był autorem tego pięknego śpiewu. No ale mam nadzieję, że Państwo mi pomożecie. Przypominam adres mailowy majewski@sens.pl. Jeszcze raz majewski@sens.pl. Tam czekam na odpowiedzi, kto wykonał ten słynny utwór Jana Kiepury podczas inauguracji, nie, to była meta, podczas mety rajdu Wisły. Dziękuję, to tyle dziś, do zobaczenia.